Witam serdecznie na kursie z chemii, który przygotowuję do matury. Dzisiaj zajmiemy się zadaniami z drugiego działu. Możemy sobie zrobić takie pierwsze zadanie, które brzmi: atomy pierwiastka X tworzą jony X3+, których konfigurację elektronową można zapisać. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d10. I teraz uzupełnij poniższą tabelę, wpisując symbol pierwiastka X, dane dotyczące jego położenia w układzie okresowym oraz symbol bloku konfiguracyjnego S, P lub D, do którego należy pierwiastek X. I teraz to, co mamy ważne, to jest nasza konfiguracja dla jonu X3+. Więc my wiemy, że zabraliśmy sobie 3 elektrony. Skoro zabraliśmy 3 elektrony, to jaka będzie konfiguracja dla naszego zwykłego pierwiastka X? I teraz cały ten przód doskonale wiemy, że nam on zostanie, ponieważ mamy 3D, czyli jesteśmy już w czwartej powłoce, czwarty okres. Skoro jesteśmy w tym czwartym okresie, to musieliśmy zabrać elektrony z powłoki tutaj 4S na pewno i raczej też 4P, skoro 3, bo widzimy, że 3D jest cała zapełniona. Czyli najpierw musieliśmy wziąć nasze walencyjne elektrony spod powłoki S i P, czyli będziemy w bloku P. Także początek nam zostaje. I teraz mamy potem 4S, maksymalne zapełnienie jest 2 i mamy 3D10. Wtedy mielibyśmy jon X+, ponieważ mamy dwa dodatkowe elektrony. Brakuje nam jeszcze jednego, czyli musimy sobie zrobić 4P1. Kolejny jeden pozostały elektron. Dlatego mamy nasz pierwiastek X już gotowy. I teraz co jest z tym pierwiastkiem? No patrzymy sobie w układ okresowy, czyli mamy tutaj gal. Czyli naszym symbolem mamy GA, okres czwarty, grupa 13, blok P. I teraz musimy pamiętać, że jeżeli będziemy mieć pierwiastek w bloku P, to znaczy, że zabieramy elektrony walencyjne, czyli z S i P. Dopiero jeżeli będziemy mieć coś ponad tą liczbę i więcej elektronów, dopiero zabieramy z 3D. Pamiętamy, że najpierw wchodzą pod uwagę walencyjne. Jeżeli bylibyśmy w bloku D, no to zabieramy z S i D, ale tutaj widzimy, że 3D jest całe zapełnione, a mamy x3+, czyli musiało być coś już w bloku P. Ok, czyli to zadanie mielibyśmy zrobione. I teraz idąc sobie do kolejnego, mamy tak. Pewien pierwiastek X tworzy anion prosty o konfiguracji elektronowej atomu argonu. W stanie podstawowym w powłoce walencyjnej atomu pierwiastka X dwa orbitale P mają niesparowane elektrony. Napisz symbol pierwiastka X oraz podaj konfigurację elektronową powłoki walencyjnej atomu tego pierwiastka. Ok, czyli my mamy pierwiastek X, który tworzy anion, czyli mamy jakiś minus. Więc X ileś minus będzie nam tworzył konfigurację argonu. Więc teraz zapiszmy sobie na samym początku konfigurację naszego argonu. Nasz argon będzie miał tak 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. To jest nasz argon. Mamy 18. I teraz jakiś x minus, czyli musimy mieć coś przed argonem, ponieważ tworzymy anion, czyli dodajemy jakieś elektrony. Czyli to może być chlor, siarka, fosfor, krzem, glin. Jednak wiemy, że przede wszystkim aniony to będzie siarka i chlor. No i teraz wiemy, że w stanie podstawowym w powłoce walencyjnej atomu pierwiastka X dwa orbitale P mają niesparowane elektrony. Ok, czyli rozpiszmy sobie elektrony walencyjne, na przykład dla chloru i siarki. Czyli dla siarki mamy 3s2, 3p4. Czyli nas interesuje podpowłoka P. Mamy dwa orbitale P. Są niesparowane. My mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Tu by się zgadzało, są dwa niesparowane. Dla chloru mamy 3s2, 3p5, czyli mielibyśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To już się nie zgadza, ponieważ tylko jeden jest niesparowany, czyli widzimy, że mamy w możliwości naszą siarkę. No i teraz musimy się zastanowić, gdzie jeszcze byłyby tylko dwa niesparowane. Dwa niesparowane mogłyby jeszcze być dla krzemu, ponieważ krzem Miałby 3s2, 3p2, czyli wtedy dwa orbitale są niesparowane. Jednak wiemy, że te pierwiastki, które mamy bliżej tej grupy 18, czyli właśnie na przykład grupa 16, 17 i 15, one będą chętniej tworzyły aniony. Przede wszystkim 16, 17, 15 to zależy. Ale ta 16, 17 będzie tworzyła raczej aniony, czyli na przykład będzie Cl-, Br-, S2-, żeby dążyć do tej konfiguracji naszego argonu. Czyli możemy ogólnie dążyć do oktetu, czyli żeby mieć te 8 elektronów pełnych, czyli właśnie chlor dzięki temu, że staje się Cl-, ma 3s2, 3p6 i mamy wtedy oktet, czyli 8 elektronów. Siarka wtedy robi się, siarka tworzy się S2-, dzięki czemu również ma oktet. Natomiast możemy również mieć sytuację, że dążymy do dubletu i tak jest w przypadku wodoru, czyli wtedy, żeby mieć dwa elektrony. No i teraz wiemy, że ta siarka raczej będzie tworzyła aniony niż ten krzem. Dlatego naszym pierwiastkiem tutaj będzie siarka. I mamy podać konfigurację elektronową powłoki walencyjnej, czyli już ją mamy tutaj podaną. Ok, czyli teraz możemy sobie przejść do kolejnego zadanka. Pewien orbital atomowy opisują liczby kwantowe o następujących wartościach. Mamy, że główna liczba n jest równa 4, poboczna L 2 i magnetyczna M równa 0. I mamy uzupełnić zdanie. Opisany orbital należy do podpowłoki i mamy do wyboru 4s, 4p, 4d i 4f. No i teraz wiemy, że to określa nam numer powłoki. Wszędzie mamy czwartą. To określa nam symbol podpowłoki. Dwójka będzie należała do podpowłoki D. Czyli będziemy mieć 4D. To nam określa, który jest poziom orbitalny. Czyli pamiętamy, że L równe 0 to jest S, L równe 1 to jest P i L równe 2 mamy D. Czyli mamy 4D. Ok, i mamy, na której maksymalna liczba elektronów wynosi. Wiemy, że na podpowłoce D mamy 5 poziomów orbitalnych.
I teraz na każdym mogą być po 2 elektrony. Czyli razem mamy 10 elektronów. I zadanko zrobione. Ok, idąc sobie dalej, mamy takie zadanie. Poniżej podano konfigurację elektronowe atomów trzech pierwiastków. Ok, i mamy je zapisane jako dla miedzi mamy 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d10. Dla węgla mamy 1s2, 2s1, 2p3 i dla chromu 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d5. I musimy podać symbol pierwiastka, dla którego przedstawiono konfigurację elektronową atomu w stanie wzbudzonym. Ok, i to, co mamy tutaj ważne, musimy pamiętać, czym jest ten nasz stan wzbudzony, czyli mamy wtedy przejście z jakiegoś poziomu orbitalnego, jakiejś podpowłoki niższej na podpowłokę wyższą, przez co cały atom jest w stanie wzbudzonym, ma większą energię. No i teraz widzimy, że wszędzie jest sytuacja, że mamy jakieś przejście. Tutaj mamy z S na D, tu mamy z S na P i tu mamy z S na D, ale to, co musimy tu pamiętać, dla chromu i dla miedzi mamy tą promocję elektronu. I elektron, który jest w stanie podstawowym, przechodzi nam z S na D, aby to było po prostu korzystniejsze energetycznie. Jeżeli mamy nasze 4S i są 2 i 3D, na którym będziemy mieć 4, jest to słabe energetycznie, niekorzystne, dlatego elektron z S przechodzi na D, dzięki czemu wszędzie mamy niesparowane elektrony i to jest naszą konfiguracją podstawową i dla chromu, i dla miedzi, to przejście. Dzięki temu one właśnie mają energię niższą, dlatego jest to ich stan podstawowy, a stan wzbudzony chodzi o to, że mamy energię wyższą dla naszego atomu. Czyli tak będziemy mieć w przypadku węgla. Widzimy, że mamy 2s1, 2p3, czyli mamy 2s1, 2p3, czyli mamy tu 3. Wszędzie są Niesparowane elektrony. Normalnie mamy S2 i P2, czyli wtedy jest w ten sposób. To jest przejście elektronu z S na P, ale w stan wzbudzony. To nie jest zrobione po to, żeby była nasza korzystniejsza energia. Tak się dzieje tylko jeżeli mamy ten nasz blok D dla niektórych pierwiastków. Mamy to przejście, aby albo całkowicie wypełnić D niesparowanymi, albo całkowicie wypełnić D sparowanymi. Dlatego tu mamy już nasz stan wzbudzony. Przejście elektronów z powłoki niższej o niższej energii na wyższą energię. Czyli to jest naszym stanem wzbudzonym węgiel. I teraz bardzo często stan wzbudzony opisujemy tutaj taką gwiazdką. Czyli jeżeli ktoś jest wzbudzony, jest taki wkurzony, tak jakby w cudzysłowie od razu tak prostuje i rośnie, czyli coś jest wysoko w górze, czyli jest na niebie, czyli to jest gwiazda. Możemy sobie to kojarzyć w ten sposób jako oznaczenie naszego stanu wzbudzonego. Ok, czyli musimy pamiętać i odróżnić stan wzbudzony od konfiguracji, który jest promocja elektronu. Z konfiguracji elektronowej atomu w stanie podstawowym pierwiastka X wynika, że w tym atomie elektrony rozmieszczone są na trzech powłokach elektronowych. W powłoce walencyjnej liczba elektronów sparowanych jest równa liczbie elektronów niesparowanych. Mamy, że jest na trzech powłokach, czyli jesteśmy trzy powłoki, w takim razie trzeci okres, czyli mamy trzeci okres. Ok, czyli inaczej nasze trzy powłoki. I mamy, że w powłoce walencyjnej liczba elektronów sparowanych jest równa liczbie elektronów niesparowanych. Ok, walencyjną powłoką w trzecim okresie będzie albo samo S, albo S i P. No to rozpisujemy sobie po kolei dla naszych pierwiastków. Jeżeli sobie popatrzymy na nasz układ okresowy, to będziemy widzieć, że w naszym trzecim okresie na początku mamy sód, czyli mamy Na. I dla niego zapiszmy już samą tą walencyjną. Mamy po prostu 3s2, 3s1. Ok, czyli mamy jeden niesparowany. No to skoro mamy jeden niesparowany, no to nie możemy mieć równą liczbę sparowanych i niesparowanych. Ok. Później mamy magnez. Mamy 3s2, czyli mamy dwa sparowane. Również się nie zgadza. Następnie mamy glin. Glin mamy 3s2, 3p1.
Czyli mamy dwa niesparowane i jeden sparowany. Również się nie zgadza, nie mamy równej liczby. Następnie mamy krzem, który ma 3s2, 3p2. Czyli mamy dwa sparowane na podpowłoce S i dwa niesparowane na podpowłoce P. Czyli to by nam się zgadzało, jest to po prostu nasz krzem. W takim razie mamy krzem, symbol pierwiastka Si, numer okresu mamy trzeci, numer grupy 14 i symbol bloku P. Ok. I mamy napisać fragment konfiguracji elektronowej atomu pierwiastka X opisujący rozmieszczenie w podpowłokach elektronów walencyjnych. Ok, czyli tak naprawdę w tym momencie my robiąc to zadanie to rozpisaliśmy, ponieważ wpisaliśmy tutaj tylko i wyłącznie konfigurację walencyjną. To są nasze elektrony walencyjne. Tutaj nie mamy nic poza tym, czyli to jest naszą konfiguracją walencyjną, ten kawałek. Jak mielibyśmy całą resztę od 1s do 2p6, to wtedy mamy całość typową konfigurację. Tutaj już mamy konfigurację walencyjną. I oprócz tego jeszcze musimy tutaj dla jednego ze sparowanych elektronów walencyjnych podaj wartość dwóch charakteryzujących go liczb kwantowych, głównej i pobocznej. Ok, no i teraz, co będziemy mieć jako naszą główną liczbę kwantową? No to wiadomo, że nasza główna liczba kwantowa, czyli n, będzie nam określała, jaka to jest powłoka. My mamy mieć dla tego poziomu orbitalnego, ponieważ mamy napisane, że dla jednego ze sparowanych elektronów, czyli nasza podpowłoka S. Czyli nasza główna liczba kwantowa mówi nam, która to jest powłoka. Widzimy, że jesteśmy w trzecim okresie, czyli będziemy mieć 3. Trzecia powłoka. Poboczna liczba kwantowa mówi nam o tym, jaka to jest podpowłoka. Widzimy, że mamy S. Dla S wartość pobocznej liczby kwantowej to 0. Dziękuję serdecznie za tą część. Oczywiście zachęcam do wykupienia całego kursu. Wystarczy wejść w link, który znajduje się w opisie www.earisto.pl. Tam mamy kurs, który ma ponad 150 godzin, rozwiązania matur, pełne przygotowanie do matury oraz rozwiązania wielu, wielu zadań. Oczywiście również koniecznie pobierzcie notatkę, która znajduje się w opisie filmu. I zachęcam oczywiście do subskrybowania, aby nic Was nie ominęło i obejrzenia kolejnego odcinka.